Osoby mające wcześniej do czynienia z urządzeniami Apple doskonale wiedzą, czego możemy się spodziewać po zawartości pudełka, w którym sprzedawany jest sprzęt koncernu z Cupertino. W kartoniku znajdziemy oczywiście sam tablet. Tak się oto właśnie prezentuje, którego boczne krawędzie zagospodarowane zostały na najbardziej potrzebne przyciski. I tak na jego prawym boku znajdziemy przyciski do regulacji głośności. Zaraz obok blokadę rotacji ekranu, która może również służyć do wyciszenia urządzenia. Tą opcję możemy zmienić w ustawieniach. Znajdziemy również aparat, nad nim włącznik tabletu służący również do usypiania, mikrofon, a także trzy i pół milimetrowy jack audio. Na przeciwległej krawędzi umieszczone zostały z kolei głośniki stereo. Jest to novum w produkcie Apple. A tymi właśnie głośnikami otoczony jest port Lightning. Sam ekran urządzenia ma przekątną siedem przecinek dziewięć cala. E, obok niego znajduje się charakterystyczny dla Apple, e, przycisk Home. To tyle na razie o tablecie. W pudełku znajdziemy również kilka innych rzeczy. Wśród nich krótki przewodnik wprowadzający do korzystania z produktu w kilku językach, a także dwie naklejki z charakterystycznym logo Apple, czyli nadgryzionym jabłkiem. Oprócz tego jest oczywiście przejściówka do ładowarki sieciowej i kabel Lightning. Ten z kolei, jak się zaraz przekonacie, można podłączyć do tabletu zarówno jedną, jak i drugą stroną. Bezpośrednio z ekranu blokady możemy przejść do pokazu slajdów. Zdjęcia, które teraz widzicie, nie zostały wykonane iPadem mini, lecz iPadem trzeciej generacji, którego recenzję mogliście przeczytać na łamach tabletowo kropka p l pod koniec marca dwa tysiące dwunastego roku, a więc trochę więcej niż pół roku temu. Z pokazu slajdów możemy wyjść dokładnie w ten sam sposób, jak w niego weszliśmy, a więc z poziomu blokady ekranu. Tutaj warto wspomnieć o jeszcze jednej fajnej funkcji. Dwuklik na przycisk Home powoduje pokazanie się opcji muzycznych, dzięki którym w szybki, w szybki sposób możemy zmienić głośność odtwarzanej muzyki, włączyć konkretny utwór lub poszukać tego, którego aktu-, aktualnie chcemy posłuchać. Przejdźmy jednak już do odblokowania urządzenia i kilku słów na, słów na temat samego systemu operacyjnego. Po odblokowaniu ekranu ukazuje nam się jeden z ekranów domowych, których ilość zależy od tego, ile mamy aplikacji zainstalowanych na tablecie oraz tego, jakie, mm, umieściliśmy na poszczególnych ekranach i ile ich chcieliśmy mieć. Możemy je oczywiście grupować w foldery, jak to zrobiłam na przykładzie gier.
Tablety Apple słyną z obsługi gestów, których i w tym tablecie nie mogło zabraknąć. Wystarczy użyć czterech lub pięciu palców, by na przykład zamknąć jakąś aplikację, czyli wrócić do ekranu początkowego. Właśnie w ten sposób. Możemy również przełączać się między po-, poszczególnymi programami. Wystarczy użyć czterech palców i przesunąć je po ekranie w lewo lub w prawo. Oczywiście przełączanie się między aplikacjami niestety musi trochę potrwać. Przypomnijmy, że ekran ma przekątną siedem dziewięć cala, a procesor jest dwurdzeniowy. Jeszcze jedna fajna opcja, czyli przejście do panelu wyborów programów dzięki przesunięciu palców w górę. Mamy tutaj wszystkie aplikacje i z tego poziomu możemy przejść do najważniejszych ustawień tabletu, czyli do głośności, jasności ekranu, no i oczywiście funkcje muzyczne. Warto jeszcze również wspomnieć o tym, w jaki sposób, bardzo prosty zresztą, zrobić zrzut ekranu. Wystarczy w jednym czasie nacisnąć włącznik i przycisk Home. W tym momencie zrobił się screen, który zapisany został w galerii. Preinstalowaną przeglądarką internetową na iPadzie mini jest oczywiście Safari, jakżeby inaczej. Odpalony jest oczywiście tabletowo. Przybliżanie bez problemu, oddalanie również, działanie samej aplikacji nie można się przyczepić. Ładowanie się poszczególnych stron bardzo szybkie. Warto zauważyć, że pliki muzyczne, jak i klipy wideo na YouTube otwierane są bez żadnego problemu, aczkolwiek jeżeli chcemy powiększyć do maksymalnego, maksymalnej wielkości wideo, nie mamy tego klipu na całym ekranie, bo zostaje nam jeszcze pasek adresowy i zakładki. Przy okazji możecie posłuchać, jak radzą sobie głośniki urządzenia, wspomniane stereo. Przewijmy dalej.
WordPressie, moja morda w świat się niesie, tworzę serwis na P H P. Mało kto się w tym połapie.
Moje startupy do gry wkraczają, swój pocie z czubkami tu wyłąkają. Daj lubię to, like it albo me gusta, ja autografy daję tylko na biusta.
Robię startupy prosto z kanapy. Internet robię, imponuję tobie.
Przy okazji YouTube'a warto wspomnieć o tym, że nie można, nie ma takiej możliwości po prostu, żeby jednocześnie słuchać muzyki z YouTube'a i korzystać w kolejnej karcie, na przykład czytając tabletowo. Spójrzcie. W tle leci sobie, może za bardzo przyciszyłam, leci sobie muzyka. W momencie przejścia w drugą kartę niestety tamta zostaje, nie, zostaje dezaktywowana, tak jakby, czyli wszelkie treści zostają wyłączone.
Jeśli chodzi o czytelność ekranu i kąty widzenia, są po prostu doskonałe. Przy okazji <laughs> możecie się przekonać, jak działa czujnik położenia. Działa wyśmienicie. Już po dosłownie sekundzie, gdy zmienimy położenie urządzenia, zmienia się również położenie ekranu. Oczywiście pod warunkiem, że mamy wyłączoną rotację. Ja w tym momencie mam, możemy ją zablokować. Oczywiście, jak wspomniałam wcześniej, przycisk służący do blokady rotacji może również służyć jako wyciszacz urządzenia. Można tą opcję zmienić w ustawieniach tabletu. No ale jeszcze kilka słów na temat rozdzielczości iPada mini, bo o tym nie wolno zapomnieć. Jest to tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli, czyli dokładnie tyle samo jak iPad pierwszej i drugiej generacji z ekranem o przekątnej dziewięć przecinek siedem cala. iPad mini ma przekątną siedem przecinek dziewięć dla przypomnienia. No i teraz co? Pytanie, czy da się przeglądać komfortowo oczywiście, czy da się przeglądać strony internetowe w pionie? No dać się da, ale nie do końca czcionki są czytelne, nie do końca są wyraźne i ostre. E, moim zdaniem trzeba nieco przybliżyć treści, żeby te czcionki stały się właśnie takie e, dość ładne i mm, ostre i żeby faktycznie dało się komfortowo przeczytać tekst. E, sytuacja ta zmienia się w momencie zmiany położenia na poziomą, na poziom. Wtedy nie trzeba powiększać treści, można bez problemu przeczytać to, co znajduje się na ekranie. Jedną z najważniejszych możliwości ka- każdego tabletu internetowego jest przeglądanie P D F-ów. Na początek weźmy plik pięćdziesięciomegowy. Strony wczytują się bardzo szybko, jednak chwilę musimy poczekać, aż tak naprawdę wczytają się wszystkie, co właśnie widzicie w tym momencie. Plik ten zawiera du-, zarówno dużo tekstu, jak i mm, zdjęć, więc ma prawo chwilę się faktycznie wczytywać. Co do mm, samego wczytywania się, szybkości wczytywania stron poszczególnych i łapania ostrości przy pobliżeniu i oddalaniu treści, można mieć zastrzeżenia, bowiem nie jest to jakiś demon prędkości. Niestety nie można tak powiedzieć o tym procesorze, który znajduje się w iPadzie mini. Sama czytelność czcionki jest w miarę ok, aczkolwiek zastosowana rozdzielczość jest no, nie do końca zadowalająca i zgodnie z plotkami, które pojawiły się jakiś czas temu i co było w sumie do przewidzenia, iPad mini dwa, który prawdopodobnie zostanie wydany w przyszłym roku, a właściwie za jakieś jedenaście dwanaście miesięcy, zgodnie z kalendarzem wydawniczym Apple, będzie posiadał ekran Retina. Jest to wielce prawdopodobne.
To już jest plik ważący dwa razy więcej od poprzedniego, niecałe sto mega. Sami widzicie, że wczytuje się też całkiem szybko. Zaraz zobaczymy, przybliżymy jakiś tekst, o ile coś ciekawego znajdziemy, jakąś stronę z całą z tekstem, no niech będzie coś takiego. Również chwilę musimy poczekać, aż tekst nabierze ostrości. iPad mini to urządzenie multimedialne, pozwala oczywiście również na grę. Na tapetę wzięliśmy Asfalta najnowszego.
Okay, now you're just being cheeky.
W krótkim przeglądzie gier, które bez problemu działają na iPadzie mini, nie mogło zabraknąć najnowszej propozycji firmy Rovio, czyli Angry Birds Star Wars. Jak na pewno wiecie, charakteryzuje się ona dodaniem wielu nowych ptaków i ciekawych możliwości, między innymi laserów i mieczy świetlnych. Jako że nie jestem zwolenniczką Angry Birds, jakoś nie miałam do tej pory okazji grać w tą grę. Zainstalowałam z czystej ciekawości, żeby pokazać Wam, że działa bez problemu. No jak widać, to jest właśnie prawda. Ale przecież Angry Birds nie jest tytułem wymagającym, więc nie spodziewałam się, że ten tytuł nie będzie działał na iPadzie mini, bo to by było po prostu niemożliwe.
To było na tyle.
W przeglądzie najważniejszych funkcji iPada mini. Pamiętajcie proszę, że jest to przegląd tylko najważniejszych możliwości tego urządzenia i nie jest to do końca pełna recenzja wideo. Test urządzenia wraz z opisaniem wszystkich funkcji tabletu, a przynajmniej postaram się przy-, przybliżyć Wam funkcjonalność tego urządzenia w stu procentach, znajdziecie na tabletowo w recenzji pisanej. Wideo jest tu tylko dodatkiem i proszę pamiętajcie o tym, że nie może trwać zbyt długo, dlatego nie mogę zawrzeć w nim wszystkich informacji. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście proszę o pozostawianie ich zarówno pod recenzją na tabletowo, jak i na YouTubie. Pozdrawiam Was serdecznie, Katarzyna Pura z tabletowo kropka p l.